Dobrze, w takim razie już wiemy, jak nagrywać za pomocą Frapsa i jak zapisać nasz film pod postacią pliku multimedialnego. Ja swoje zapisuję na oddzielnym dysku, tutaj na przykład zapisane Let's Play i to już będzie wyglądało w ten sposób. Na przykład 10-minutowy filmik z gry Crysis w rozdzielczości właśnie 720p zajmuje 437 MB i trwa 9,58 minuty. 9 minut i 58 sekund. No tutaj są moje pliczki i gotowe do wysłania już na YouTube. I teraz jest bardzo ważna rzecz. Jeśli zapisujecie pliki i chcecie je wysyłać na YouTube, YouTube często wywala błędy. Że na przykład wasz film nie został przesłany z powodu na nieznany błąd, że jakiś tam inny błąd, jakiś tam znowu inny błąd. 90% tych błędów jest spowodowana wysyłaniem pliku z dysku, który aktualnie system używa. Dlatego jeśli macie partycję i system jest na przykład na C i macie oddzielny, najlepiej jest mieć po prostu oddzielny dysk wczepiony. Ja mam dwa dyski. Pierwszy jest to około 600 gigowy dysk, na którym właśnie mam system i gry i zapisuję filmiki Frapsa. Następnie zapisuję już ostateczne filmiki na tym drugim dysku, który jest oddzielny i nie współpracuje jakby z tym. Więc tak, dlaczego? Ponieważ w momencie, gdy przesyłacie, powiedzmy z dysku, na którym jest zainstalowany system na YouTube, system często wykorzystuje dysk i coś na nim robi. System praktycznie robi cały czas coś. I przez to, że ten dysk pracuje i równocześnie wysyła na YouTube, YouTube ma coś takiego głupiego, że bardzo łatwo mu zerwać to połączenie i nagle ni stąd, ni zowąd Wam się okaże, że plik nie został przesłany, bo wystąpił nieokreślony błąd, a przesyłaliście 4 godziny, ha, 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 przesyłamy jeszcze raz, nie? No i świetna zabawa z tym leci, szczególnie jak jest to trzeci raz z rzędu i cały dzień stracicie. No, dlatego polecam wysyłać z oddzielnego dysku. Ja nie mówię o pendrive'ach, nie mówię o jakichś tych dyskach zewnętrznych, ja mówię po prostu o oddzielnej partycji lub wydzielonej przestrzeni na komputerze. Więc to jest ważne. Jak wysłać? Wchodzicie oczywiście na YouTube, to jest główna strona, jak jesteście już zalogowani, tutaj wszystko widać. Przechodzicie na prześlij film i tutaj wybieracie sobie prześlij film wideo. Niestety ja mam konto, które ma maksymalną długość filmu. Tutaj macie podane też maksymalną długość, maksymalny rozmiar. Do 2 giga i do 15 minut. Teraz wyszukujecie sobie plik, który chcecie znaleźć, który chcecie wysłać. Klikacie, to jest akurat Crysis mój. Klikacie na plik, klikacie otwórz. No, a to dla przykładu otworzę i pojawi Wam się. Teraz wklepujecie tytuł, na przykład zagrajmy w Crysis 2, tam part 27. Tutaj tagi to są elementy, po których wasz film będzie wyszukiwany w sieci, na przykład gra, tam FPS, kryzys, właśnie Crysis 2, zagrajmy w, to są słowa klucze. Wybieracie kategorię, gry i klikacie na zapisz. I wtedy po prostu tutaj jest teraz rozpoczęcie przesyłania i film będzie sobie powoli to przesyłał. Dopiero jak się pojawi żółte tutaj dwa takie paski, że twój film został przesłany, możecie to okno zamknąć. Wcześniej nie możecie. O, widzicie, mój film będzie wysyłany 2 godziny. I on teraz już wysyła i od razu będzie też przetwarzać. Tutaj będziecie mieć procent przetwarzania. I ważna rzecz, jeśli wysyłacie plik na YouTube, to okienko musi być otwarte. Nie możecie zamknąć przeglądarki, możecie ją zwinąć, możecie zrobić coś innego, ale musi być aktywne. Możecie sobie chodzić po internecie, na przykład na innej karcie, ale przez to możecie zerwać właśnie połączenie z YouTube przez jakiś przypadek, błąd czy coś w tym rodzaju. Ta karta musi być bezwzględnie uruchomiona do końca tego czasu, do momentu, gdy się nie pojawi, że wasz film został przesłany. Dobrze, ja w tym momencie go anuluję. A i jeśli wysyłacie z innego miejsca niż dysk systemowy, na przykład tak jak ja mam, czyli ten dysk E, dodatkowy dysk E, możecie robić na kompie co chcecie. Możecie na nim grać, możecie na nim słuchać muzyki, możecie oglądać filmy, możecie pracować. Jeśli natomiast wysyłacie z dysku, na którym na przykład zaraz będziecie chcieli grać, to pomyślcie o tym, że dysk po pierwsze dostarcza Wam danych do Waszej gry, w którą aktualnie gracie, i równocześnie musi wysyłać plik na YouTube, przez co właśnie się pojawią błędy i bardzo duża szansa wtedy, że Wam zerwie to przesyłanie. W momencie, gdy już prześlecie film, wchodzicie w zakładkę tutaj Moje filmy i on Wam się tu pojawi gotowy do jakichś tam dodawania do playlist i innych rzeczy. Jak robić playlistę, pokażę już w innym filmiku i w tym momencie jest już ogólnie dostępny i w internecie, więc gratuluję, właśnie w ten sposób przesłaliście swój pierwszy film z cyklu Zagrajmy w, a to były podstawowe informacje, jak zostać zagrajmerem na platformie komputerów, więc PC-ta. W następnych filmach pokażę Wam, jak nagrywać natomiast gry z konsoli i odpowiem na pytania bardziej precyzyjne, których tutaj nie uwzględniłem. Dobra, dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się podobał i wyjaśniłem sporo niuansów, no i powiększę grono uzależnionych od gier komputerowych. No hejka.